Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja w kolejnym odcinku Czytelni, gdzie czytamy Magiczną Księgę Zaklęć. Dzisiaj zapraszam Was do zapoznania się z rozdziałem Eclipsy. Eclipsa jest moją ulubioną królową. Mimo że była naiwną wizjonerką, której rządy nie były zbyt umiejętne, to jednak była nieco lepsza i mniej konserwatywna niż jej matka. Swoją drogą przygotowuję nawet cosplay Eclipsy na następny Pyrkon. Tutaj mam już nawet parasolkę, to znaczy jeszcze nieskończoną, ale no, jakiś progres już jest. Wracając do tematu Eclipsy, zacznijmy od jej znaku zodiaku, to znaczy miumańskiego znaku zodiaku, którym jest demon, który opisuje osobę poszukującą przyjemności, lojalną, dynamiczną, złośliwą, psotną i zbyt dumną. A teraz przepowiednia. Miumańskiemu królowi poślubiona, lecz gdy potworna miłość pojawiła się nowa, uciekła z Miuni, królowa rozwiedziona. A tutaj mamy opis różdżki. Różdżka posiada kryształ, który jest kamieniem Saturna w szkle przeciwpyłowym. Cokolwiek to znaczy. Różdżka ukształtowała się w parasolkę przeciwsłoneczną. Przy otwarciu kamień Saturna wytwarza saturniański gaz, który umożliwia unoszenie się nad ziemią. Kamień na rączce to kamień szeptów, który ma moc komunikacji z innymi kamieniami. Eclipsa podczas ataku jest w stanie łączyć siły obu kamieni. Koniem napędowym tym razem jest Mill Horse o imieniu Orion Moręgowaty. Historia Eclipsy rozpoczyna się tym, że ma ona już różdżkę i księgę od paru miesięcy i nie bardzo wie, co umieścić w księdze. Solaria, jej matka, twierdzi, że to księga prawdy i tak długo jak księga należy do Eclipsy, takie sekrety zostaną tajemnicą. Solaria twierdzi, że księgę traktować ma jako przyjaciela i umieszczać tylko istotne informacje, które będą użyteczne dla następnych królowych. Mimo chęci wypełnienia tego obowiązku, Eclipsa zamierza traktować księgę jako swój własny pamiętnik. I tutaj Eclipsa wyjawia swoje pierwsze tajemnice, między innymi to, że sekretnie spotyka się z księciem ciemności Glabgorem oraz o tym, że ich spotkania i kontakt ciągnie się wręcz przez całą wojnę i od momentu, w którym odbył się atak na zamek Butterfly, gdzie Solaria uznała to jako zamach na Eclipsę. Eclipsa również uważa, że kiedy prawda wyjdzie na jaw i wszyscy już będą mniej agresywni w stosunku do siebie, to ich miłość będzie wspaniałą lekcją dla przyszłych pokoleń. W opozycji do swojej matki, w jej rozdziale zamiast bestiariusza i jak zabić potwory, Eclipsa opisuje te same potwory i jak z nimi randkować, oznajmiając przy tym, że mają dużo do zaoferowania i że chodziła z każdym typem. Rady, plusy i minusy każdego typu są fantastyczne i bardzo komiczne, ale nie jest to jakoś specjalnie istotne. Oczywiście swojego księcia z bajki opisuje najlepiej, ale ogólnie nie dowiadujemy się z tych opisów więcej niż tylko to, co już wiemy z serii. Z następnej historii dowiadujemy się, że mimo wojny tradycje Butterfly były pielęgnowane, łącznie z balem, na którym matka kładła presję na Eclipsę i inicjowała jej związek z księciem Spiderbite, gdyż uważa, że byłoby to korzystne dla królestwa, mimo epidemii pajęczych ugryzień. Eclipsa ogólnie rozumie swoją matkę, ale uważa, że nie powinna ona wypowiadać się na ten temat, jeżeli ona uważa, że król jest zbędny i niepotrzebny i ewentualnie ma tylko ładnie wyglądać na tronie. I ona sama, w sensie Solaria, wzięła na przykład Alfonsa Wartego nad morze, Wykorzystała go i po dziewięciu miesiącach wróciła z Eclipsą. Eclipsa uważa, że ma zupełnie inne podejście do miłości i jej matka może nie potrzebuje związku, ale Eclipsa już tak. Potem opisuje, że Spiderbite nie jest jej typem i że wykorzystała zaklęcie czytania w myślach na nim tylko po to, by zrozumieć, że w jego głowie nie ma kompletnie nic. Następnie dostajemy opis paru zaklęć Eclipsy. Zaklęcie, które wywołuje okropny dźwięk w umyśle przeciwnika, zaklęcie, które zmusza przeciwnika do jedzenia własnych stóp, zaklęcie obniżające poczucie własnej wartości przez kreowanie negatywnych myśli, oprócz tego zaklęcie lunatyka usypiające i sprawiające, że przeciwnik odchodzi, oraz zaklęcie zamiany ciał. W kolejnym podrozdziale dowiadujemy się, że Solaria zginęła podczas najazdu potworów na jej obóz. Wielu zginęło po obu stronach. Solaria oddała córkę księciu Spiderbite, zanim zginęła, który zostanie jej królem i wprowadzi się do zamku wkrótce. Eclipsa spotkała się ze swoim ukochanym, któremu opowiedziała o pierwszej nocy z księciem Spiderbite, którego poprosiła o ściągnięcie butów, bo nie lubi, gdy ktoś nosi buty w środku. I odkryła, że nie nosi on skarpetek, bo okazuje się, że to w jakiś sposób pomaga przy gojeniu się ugryzień pająków. Ich małżeństwo jest tylko obowiązkiem, więc oboje zgodzili się, że nie będą oczekiwać miłości od siebie nawzajem. Natomiast książę ciemności Glabgor spytał, czy na chwilę może przestać być wegetarianinem i zjeść księcia Spiderbite. W kolejnym wpisie dowiadujemy się, że książę Spiderbite zaczął zakochiwać się w Eclipsie i zażądał dzieci. Ona wyznaje, że z nim dzieci nie chce i że kocha księcia ciemności, z którym po kryjomu się widuje. Wierzy, że to może być dobry przekaz w pokoju pomiędzy potworami i Mewmanami. Król Spiderbite wyśmiał ją i jej naiwność. W następnym podrozdziale dowiadujemy się, że Eclipsa jest rozdarta, bo w dalszym ciągu musi być królową i prowadzić królestwo w wojnie, natomiast jej ukochany został przywódcą armii potworów. Poprosił ją o ucieczkę z nim. Eclipsa się nie zgadza, na co dostaje jasno do zrozumienia, że kiedyś będzie musiała wybrać stronę. Następnie książę ciemności Glabgor ostrzega Eclipsę, że nawet jeśli jego grupa chce jedynie pokoju z Mewmanami i odzyskać kilka ziem spod okupacji, tak jednak istnieją grupy potworów, które jedyne czego chcą, to zniszczyć królestwo. A są nimi jaszczury, jak Tofi czy Seth, które są prawdziwym zagrożeniem. Nawet Glabgor, mówiąc o nich w głosie, miał strach. Oznajmił, że jakieś dyplomatyczne stosunki z nimi ma i udało mu się stłamsić powstanie, ale Eclipsa musi obiecać, że więcej najazdów ze strony Solarian nie będzie. Z następnego wpisu wynika, że król Shastakan Spiderbite znalazł klucz Eclipsy do księgi i czytał jej wpisy. Więc ten wpis Eclipsa dedykuje jemu, w którym wyjawia, że jako jej tajemnice nie mogą już pozostać tajemnicą, od teraz jej wpisy będą w antycznym języku wykorzystywanym tylko przez królowe i przekazywanym z pokolenia na pokolenie w celu kryptowania wiadomości w czasie kryzysu w księdze. Eclipsa również wskazuje na to, że kryzys jest zarówno na świecie, w sensie w królestwie, jak i w ich małżeństwie. Następnie dwie strony są właśnie w tym starym języku królowych. Ale nie martwcie się, na internecie możecie znaleźć ten alfabet i spróbować rozszyfrować to sami, tak jak ja to zrobiłam, bo przynosi to wiele zabawy i radości.
Lub możecie znaleźć już przetłumaczone wpisy na internecie. Ale ogólnie w tych wpisach chodzi o to, że armia jaszczurów rośnie w siłę, że rekrutują do siebie inne potwory, a Eclipsa znalazła zaklęcie, które jest w stanie je pokonać. Zaklęcie nie powinno nigdy być użyte, chyba że z konieczności, i nie nadaje mu przez to nazwy. W ostatnim wpisie natomiast mówi o tym, że ucieka, że napięcie pomiędzy potworami a Mewmanami rośnie i że ma nadzieję, że kiedyś jej decyzja przyniesie korzyści dla królestwa i że nie chce być widziana jako samolubna królowa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten rozdział. Mimo że jest on jednym z dłuższych rozdziałów, w dodatku z ładnym pismem, ponieważ Eclipsa ma bardzo ładne pismo, to mimo pięknych słów za wiele informacji z tego rozdziału nie ma. To trochę takie lanie wody ze strony Eclipsy. W każdym razie to tyle z tego rozdziału. Następny rozdział będzie dotyczyć Festivii. A teraz przejdźmy do waszych królowych. Tym razem mamy trzy królowe i są nimi Lily Butterfly, która jest siostrą Eclipsy, Melody Butterfly i Carmenia Butterfly. Rysunki jak zwykle fantastyczne, czekam na więcej, mam nadzieję, że mi je wyślecie. Pamiętajcie, że możecie je wysyłać przez Discorda albo przez Facebooka. I to by było na tyle, zapraszam Was na moje media społecznościowe, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej.